Marcin Prokop należy do grona tych celebrytów, którzy choć mogą pochwalić się popularnością, od lat z powodzeniem utrzymują szczegóły dotyczące życia prywatnego w tajemnicy. Dziennikarz nie dzieli się z fanami zdjęciami bliskich, a jego żona Maria równie niechętnie towarzyszy mężowi podczas eventów. Maria Prażuch-Prokop raczej unika blasku fleszy i zainteresowania ze strony fotoreporterów, a swoje zapędy medialne realizuje w mediach społecznościowych, gdzie niemalże codziennie publikuje nowe posty. Główną tematyką wpisów partnerki dziennikarza jest praktykowana przez nią joga, zdrowy styl życia, a także szeroko pojęte zdrowie psychiczne i aktualnie panująca sytuacja społeczna. Ostatnio prezenter zabrał rodzinę na wakacje na Teneryfę. Jego noworoczny wpis niespodziewanie wywołał spięcie z internautami. Z kolei Maria Nowy Rok powitała refleksją podsumowującą minione miesiące. Woda to symbol oczyszczenia. Obmyłam się ze starych nawyków, trosk, wszystkiego, co już niepotrzebne. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku wchodzę na czysto, pozbawiona negatywnego bagażu, za to z wielką wdzięcznością za wszystkie dobre i zarazem trudne rzeczy, które spotkały mnie w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy, napisała. Uwaga obserwatorów zwróciła nie tylko filozoficzna notka, ale przede wszystkim dołączone do niej zdjęcie, na którym czterdziestodwuletnia Maria rozciąga ubrane w bikini ciało na tle rajskiej plaży. Internauci z podziwem komentowali wyrzeźbioną sylwetkę, nie mogąc ukryć zachwytu. Jestem pod wrażeniem, woda wodą, ale jaka pupa. Komplementowali.